Wcisnąłem sobie taki oto wielki czerwony guzik i nagle zniknąłem na 8 godzin. Zrobiłem też coś takiego. Czy to nie jest piękne? Nic w życiu piękniejszego już nie zobaczycie, powiadam wam. W ostatnich dniach kilku odpaliłem sobie Portal Revolution, coś na co czekaliśmy kilka ładnych lat i to jest niby już wersja ta skończona. Całkowicie darmowy mod do portala, w sumie bardziej taka cała kampania, jaki możemy pobrać ze Steama jednym kliknięciem i po prostu grać, co udowadnia niesamowitość tych gier i znowu z tej kończącej się charakterystycznie na drugiej części serii Portal, co jest oczywiście charakterystyczne dla Valve, to fakt, że mimo tylu lat od premiery wciąż ludzie dodawali własne mapy, własne mody do portala, aż w końcu pojawił się Revolution, dodający nam całą osobną kampanię. Mod pojawił się na początku stycznia 2024 roku w tej finalnej wersji i balansował tak pomiędzy 94 a 96% ocen pozytywnych. No można, można. Budzimy się podobnie jak w poprzedniej przygodzie, czy powiedzmy w takiej bardziej poprzednim <laughs> epizodzie, w takim fajnym, jednopokojowym mieszkaniu, które no tak naprawdę jest kontenerem, a my mamy niesamowite szczęście obligatoryjnie, bezdyskusyjnie i z nakazem podpisać elektroniczną umowę na bycie członkiem cudownej ekipy mającej być awaryjną drużyną ratunkową dla innych ludzi, czyli bardziej dla innych obiektów testowych. Możemy przejrzeć się w lustrze i zauważyć, że podobnie jak w poprzedniej edycji tej bazowej formie gry, jesteśmy tutaj kobietą. Z początku mówi do nas postać o dość takim wyzywającym, miłym, takim energicznym głosie, budząc w nas nadzieję, że wszystko będzie dobrze, jednak później odkrywamy, kto za tym wszystkim stoi i dlaczego kompleks jest całkowicie zrujnowany. Według opisu na Steamie mod używa zmodyfikowanej wersji silnika do Portal 2, który jest również wersją silnika z CSGO, co pozwala nam tutaj podobno na wprowadzenie do tego moda nowych mechanik i ulepszeń, które nie byłyby możliwe w oryginalnym Portal 2. Ten film może posiadać minimalne spoilery, no nie da się pokazać gry logicznej bez pokazywania małych epizodów z właśnie rozwiązywania zagadek logicznych. Mógłbym tutaj wkleić czarny ekran i popierdzielić sobie o tej grze, ale myślę, że nie byłoby to ciekawe. Jedynym większym spoilerem, ale w sumie takim, jaki może zachęcić was do zagrania w Portal Revolution w końcu za darmo, jest to fakt, że dostaniemy się tutaj na powierzchnię trochę tego kompleksu i ujrzymy światło. Pójście przez autorów moda w nieco inny klimat, budując początek moda w taki klasyczny sposób zamkniętych podziemnych testów, a później odkrycie w stronę takiego zrujnowanego kompleksu, ale z udziałem właśnie światła z powierzchni jest bardzo dobrym krokiem. Naszym przewodnikiem po tej grze, a jednocześnie czymś, co będzie nas testować na początku, jest w Portal Revolution Sfera, albo inaczej kulka mechaniczna, no w końcu tak jak podobnie do bazowej gry, ale tutaj o imieniu Stirling. Nie będę spoilerować jego zamiarów, ale autorzy moda naprawdę po mistrzowsku nie tylko podłożyli głosy pod te kulki, ale też zaprojektowali mimikę, animację oraz to, jak te kulki się poruszają, podobnie jak w poprzedniej edycji, aka podstawce, po takich wysięgnikach, rurach i innych elementach będą w sumie częścią całej tej aparatury kompleksu testowego.
Warto natychmiast też wejść w tej grze do opcji, bo jakoś niezbyt rozgarnięty dzbaneusz robiący tę modyfikację, mimo całej jej fajności, włączył nam podstawowo limit FPS-ów na 400 oraz motion blura w opcjach, a to jest złamaniem prawa grubego w ustępie 43 podpunkt 69. Motion blur jest przestępstwem, a brak synchronizacji z odświeżaniem monitora wykroczeniem. Kara 100 batów albo ciastko z dziurką za przeprosiny. Część osób narzekała też na Steamie w dyskusjach na opóźnione ruchy myszy, klawiatury i może właśnie przez to, że nie zajrzeli do opcji, ja się jednak z tym problemem po wyłączeniu tych wszystkich spraw nie spotkałem. Przechodząc do lokacji, zauważymy, że nie wszystkie oparte są tylko o testowanie. Przestrzenie pomiędzy mapami wymagają od nas też czegoś innego poza testowego myślenia, rozwijania zagadek i no przejścia po prostu dalej. Mała żółta kulka odpowiada też elementy fabularne, nazywając no coś Little Monster, małym potworem, <laughs> albo precyzyjnie tę istotę, która odpowiada tutaj za zrujnowanie tego całego kompleksu w wyniku też swoich po części działań. To oczywiście nawiązanie do bazowej gry. Ciekawie wyglądają tutaj zagadki w zrujnowanych częściach kompleksu z widokiem właśnie na chmury wystające gdzieś przez dziury drzewa, zieleń. Czasami trzeba umyć klocki, czyli maka, paka i kamienie. Na przykład mamy kostkę, jaką mamy położyć na guziczku, ale ona sobie podskakuje góra, dół, góra, dół, bo jest brudna w takim niebieskim podskakującym żelu. Było sporo ciekawych mechanik, na przykład z bombami, a tu niestety sruch, chwila i potem wracamy do klasyki portala. No, tych pomysłów z tego Revolution wydaje mi się, że mogło być troszeczkę może nie więcej, ale żeby były częściej spotykane. To trochę nie jest rewolucją, podobnie nie jest to epizod starczający na kilkanaście, może nawet 20 minut gry, tylko oparty po prostu o iście przed siebie. Jest taki jeden epizod, no jest on bardzo klimatyczny, bardzo ładny graficznie, ale to jest tylko etap chodzenia. No ale przyzwoite jest to, że nasza złota kulka to nie jest jedyny bohater, jaki będzie robić na nas testy, a trochę też śmiesznałem ze słowa ubogacenie, które to okazuje się tutaj być bezwzględnym posłuszeństwem dla robotów. Trochę inaczej mi się to skojarzyło, kto ma wiedzieć, ten wie albo zrozumie. Fajne są za to mechaniki związane z wciąganiem czegoś i wyrzucaniem. Tutaj rury z wentylatorami, jednak znowu sporo map to tylko wstępniaczki do takich fajnych właśnie mechanik, by powrócić do klasyki, czyli używania dwóch portali. To trochę kuje, no ale raduje jednak niesamowicie. No i trochę kuje to, że z jednej strony mamy coś naprawdę fajnego w tym Revolution, jakąś fajną mapę, która daje nam jakieś fajne nowe mechaniki, a potem wracamy do tego, co jest standardowe w portalu. Ale oplułem się śmiechem, wciągając działka do tuneli, gdy te w tym pędzie z wentylatorami wrzeszczą, że no po prostu śmiechu warte oczywiście, ale jednak No takich miejsc mogło być trochę więcej. Wciąż jest to jednak 7-8 godzin zabawy za darmo. Czemu nie brać? Jest to 8 epizodów i wydaje mi się, że każdy z tych epizodów może poza jednym starcza na takie właśnie 40-50 godzinę gry. Wszystko już zależy oczywiście od tego, jak dobrze to rozkminiamy i jak mamy, no, <laughs> jaki mamy transfer w mózgu, jak szybki.
Problem is, it's not all the way from the Enrichment Center.
Dla klimatu i dla tych niektórych fajnych, rewolucyjnych zagadek, no warto to ściągnąć, bo grafika i styl oprawy lokacji jest miodzio.
When we get to the surface, we still have a little way to go before we can complete their half of the deal. I'll try to help you where I can with these old test chambers, but
Jest za to więcej takich miejsc, gdzie musimy bez zagadek użyć portali, by przejść pomiędzy zagadkami właśnie. I czasami trzeba spojrzeć przez jakieś na przykład rozbite szkło, że o, tam da się strzelić w ścianę, zrobić sobie portal, tego typu sprawy.
of monitoring and maintaining the whole facility.
Śmieszkałem wiele razy, czy to naprawdę wszystko. Tyle się narobiłam, by być latarką.
Certain tasks were outsourced to other cores, like me.
Nie będę spoilerować, ale ten tekst naprawdę mnie rozwalił.
Everything was great.
Z drugiej jednak strony karton za drzwiami jest czasami nieprzesuwalny i musimy przez lukę w drzwiach strzelić portalem, potem w ścianę za sobą, by pokonać te zaboksowane drzwi.
Pure utopia. Until one human test subject, this little
No, karton stoi za drzwiami, nie możemy tego oczywiście popchnąć, musimy to zrobić portalami.
Gotta admit, watching it fly through the air was pretty fun.
Jeżeli chodzi o takie bardziej wady tego moda, to są trzy w mojej ocenie. To nie jest dużo, naprawdę to nie jest dużo.
Sometimes I wish I could do it again.
Jeżeli chodzi o tego moda, to wydaje mi się, że to nie jest dużo, a nawet powiedziałbym, że oceny bardzo pozytywne na granicy 90% ponad są dość dla tego moda zasłużone, no ale jednak ma trochę słabych stron. Problem pierwszy to wspomniane wcześniej zablokowanie klatek, inaczej z obudowy leci piekło piekielne. Druga sprawa to to, że czasami, nie zawsze, ale jednak czasami niektóre obiekty, jakie mijamy, mają lekko za duży border, jakby ścianę niewidzialną, takiego glosswalla i niby idziemy w kierunku, jakim się da iść, ale jednak postać się na tym zacina, trzeba ten obiekt obejść takim nieco większym łukiem. Trzecia, już poważniejsza wada, to z 3-4 razy nadziałem się na nieco irytujące i mylące oznaczenia, czyli drzwi mówią nam ikonką nad sobą, że trzeba włączyć na nich niebieski i żółty trigger, żeby te drzwi otworzyć z dwóch różnych stron, przełącznik, coś, by je otworzyć, dwa takie, a w rzeczywistości gra nas prowadzi dalej ukrytym nieco innym przejściem, do jakiego wystarczy albo tylko wskoczyć, albo otworzyć portal do jakiegoś mini pomieszczenia i wtedy idziemy dalej. I gra po prostu nas wprowadza w błąd, że musimy coś robić, czegoś szukać, co na dobrą sprawę nie jest w ogóle w tej lokacji zrobione, tego nie ma. No i jesteśmy wprowadzani w błąd. Tam wątek toczy się dalej, minimalnie to wprowadza w taki no dziwny klimat, że szukamy czegoś, czego na dobrą sprawę nie ma.
I've been cleaning the facility since, well, forever.
Takich miejsc jest 3, 4, może 5.
Have you seen all the latest?
Rozczarowuje jeszcze fakt, że akt pierwszy jest dość okej, ale drugi to chyba jedna plansza, może parę prostych zagadek i nagle mamy akt trzeci. Ten drugi jest bardzo mały, no ale na szczęście każdy kolejny akt już jest gotowy. Czy bardziej można powiedzieć, że Złożony i bardziej rozbudowany. Niestety nie wszystkie epizody mi się w tej grze podobały, szczególnie słabo w mojej ocenie zaprojektowano ten epizod, które są oparte o manipulowanie wyrzucaniem portali w trakcie lotu, by się tymi portalami po prostu wystrzelić. Oczekiwałem od Revolution właśnie tytułowej rewolucji. Po części ją dostałem, ale nie tyle, ile bym się spodziewał, żeby się tutaj spuszczać z rozkoszy. W przypadku żelów kilka razy chyba coś popsułem, bo <laughs> klipowały się też przez ściany, nie wiedziały, co mają ze sobą zrobić. Mod Revolution jest bardzo dobry, treściwy, bardzo bogaty, bardzo ładny graficznie, przede wszystkim też fabularnie. Na pewno bardzo warto go przejść i zainstalować, jednak z rewolucją to jest bardziej ewolucja niż rewolucja. Dodaje zdecydowanie za mało faktycznie rewolucyjnych mechanik, możliwości, zagadek, rzeczy. Połowę stanowią już znane nam mechaniki z cyklu rozpędź się portalami i przeskocz, cyk. Nic wielkiego, ale zadowala to, że nasz koleżka nam pomaga i czasami wprowadza fabularne, fajne scenki, gdzie ma coś innego do zaoferowania, inne przejście, na przykład przejście główne jest zablokowane, musimy coś zrobić, wtedy nasz koleżka zacznie coś tam mówić, mówić i odblokuje nam faktycznie normalne przejście. Jest to całkiem fajną sprawą. Nieco ciekawiej też wygląda klimat niż w dwójce, jest mroczniejszy, bardziej taki zniszczony, gra świateł jest naprawdę bardzo ładna i dlatego po prostu warto w to zagrać za darmo. Plus oczywiście wymagania sprzętowe, jest parę miejsc, gdzie na maksa na 4K no może lekko klapnąć, ale czy ktoś wam każe grać na tak turbo maksymalny, gdy mod ma naprawdę niskie wymagania? No właśnie, chyba nie. Nie jest to też mod perfekcyjny, a do tego zabrakło tego, by nie traktować gracza jak idiotę, czyli nie dawać mu plansz samouczkowych, bo nie oszukujmy się. Pytanie do was. Kto instaluje mod Portal Revolution? Fani portala, a nie randomy i przypadkowi gracze, którzy nie grali ani w jedynkę, ani w dwójkę. Tego moda mogę ocenić od siebie po prostu dobrze, polecić, ale nie było to takie arcydzieło, jak się spodziewałem, gdzie każda zagadka byłaby oryginalna i zawierała za każdym razem nowe mechaniki związane z portalem. Ja się spodziewałem tego, że każda plansza w tym modzie będzie zawierać właśnie jakąś Revolution mechanikę, a tu tych Revolution mechanik jest może w 20-25% zagadek. Minusem były też tutaj ucięte i zawieszone wątki. Z jednej postaci skaczemy na drugą fabularnie, co średnio mi pasuje. Oczywiście jeżeli chodzi o naszych towarzyszy, ci, którzy prowadzą nas przez grę. To po prostu rozwinięcie gry, jeżeli chodzi o finalną ocenę tego moda, z posypką nowych mechanik i naprawdę ładną oprawą. Ale by te nowe mechaniki były bardziej rozdziałem zabawy, to właśnie nie bardzo. Jest ich za mało w stosunku do całej treści, oryginalnych jakichś zagadek, w których musimy wykorzystać coś nowego, co jest w portalu.
Are we done?
Faktycznie tego trochę jest, ale tak jak mówię, 1 na 5 zagadek, 4 na 5 to jest wykorzystanie tego, co w portalu było, czyli przeskakiwania, płynów, które już były, portalów, które już były, mechanik, które już były.
Where we're going now. Oh, let's try and find a management rail. Then I can access the whole network.
Ale dalej to ma naprawdę bardzo fajną mechanikę, bardzo fajną fabułę i bardzo ładną oprawę. Więc jak za darmo, naprawdę te 90% lajkaczy na Steamie jest w pełni zasłużone.
Elevator. Sure. What's the worst that could await us up there?
Na koniec klasyczne podziękowania wszystkim wspierającym brzydalom i paskudom.
Actually, you.
Puściłem wam pewien spoiler na Discordzie, na razie nic więcej nie zdradzam, bo nie. Na planach jest też dość inny city builderek, jeżeli chodzi o gry. Niestety kilka ostatnich testów nie powiodło się, czyli gierki, które testowałem, po prostu nie były za bardzo dobre, żeby poświęcić im więcej czasu, ale też nie były słabe, żeby je odmówić całkowicie, czy powiedzmy ocenić negatywnie, więc muszę zabrać się za kolejne inne gry, jakie będą na kanale. No i cóż, tyle.